Co lightem robić na tej mapie?
Strzelać.
No w którym miejscu?
Ja, da się, da się, wszystko się da.
Dobra, to masz ogon na tej mapie tym razem.
Ty tam się...
O, gorzej to mnie rzucić nie mogło chyba.
Ty tam adept nie mędrkuj, tylko kurde nagrywaj, a nie... Dobra, co jedziemy? Ciśniemy, czy jedziemy, czy co?
Ja jadę na środek.
Czy... O, no to czyli ja tutaj sobie stanę i będę...
A tu Suto Turok to jest naprawdę maszyna niezła.
No, fajna jest.
Kurde, ja tego pieca właśnie jeszcze niedawno, no niedawno, już jakiś czas temu zrobiłem. Ale powiem ci, że Susto M1 i ta ósemka, ta dziewiątka, siódemka to takie dupne czołgi były, naprawdę.
Co? Ty mi się bardzo podobają.
No to mówię, super czołgi, naprawdę. Ale co ja słyszę kogoś, jak ludzie mówią, że jakie to shity, to takie czołgi były, że ja nie wiem. Moim zdaniem ta ósemka i siódemka to najlepsze czołgi. Te TDD-ki, jakimikolwiek mi się w życiu grało, najlepiej.
Dziewiątka jest fajna, tylko że nie ma pancerza zbytnio, nie?
No nie.
Nie wyjadę pod niego, bo... O właśnie, nie przeładowałem.
O, nie trafiłem go naprawdę? Chyba zginiesz marnie, retardzie, zaraz.
Arty nie ma, to co ja się tutaj boję, czego ja się boję?
No nie ma.
Najpierw to ja zginę, bo dalej nie przeładowałem.
Ru.
Tego Isa 6 strzelić turok?
Nie prabiłem.
To ta 90 mnie klepie w dupę już, nice.
Jeszcze mnie kuźwa na gąsce złapał, no. Nie mam szczęścia do lightów w tej grze.
I podpalił mnie, nie mam gaśnicy, why? Ja pierdzielę.
Mogę ci powiedzieć, możesz powiedzieć why me?
No why me, dokładnie.
Dobra, jedziemy na niego? Ja mogę na niego zjechać.
Ja już pograłem. Jak chcesz.
Świetnie, nawet se działa tu nie otworzył.
Tylko ST1 trochę mnie tutaj... Dobra, olać ST1, jedziemy na niego.
No, se kurwa pograłem, masz.
Bo myślałem, że teraz, że mi słup przywali. Jak strzeli, to powiedz.
Dobra, dawać go, dawać go.
Strzelił?
Strzelił, przebił.
Walicie, bo się męczcie.
Bulldog.
Widzę.
Ten ST1 tylko trzeba... Wiesz co, trochę na te medy trzeba wyjechać, żeby nas ST1 nie... Znaczy, ja tylko...
Ja HP nie mam. Wiesz? Ile wantala. No. Ja pierdzielę i ten Izak mnie z góry rozwalił. Nie wierzę w to po prostu.
Ty, T54 na mnie wyjeżdża, panowie, help.
Ja zginąłem. Dasz radę, Turok. Przyblokuj go.
No i dobrze to zrobiłem. Muszę ci pogratulować, chcąc nie chcąc. <laughs> O.
Ale teraz już nie gratuluj.
Teraz już nie. Teraz to zrobiłem trochę. O, zgąskował ci go. Bij go dziada. O, uratował ci dupę chyba.
Wyszło dobrze. <laughs>
<laughs> No, wyszedł na swoje.
Dobra, tylko tam jest masę czołgów na tej górce. Ja mam mało hapsów. Znaczy, no mało mam, no. Tak, mam mało.
I ten is, zemścij go. Pomścij mnie. Bum.
Stoję za krzakiem. Ale przeładowanie to ma super, nie?
Nie widzicie, co?
Ten.
No, to jest taka, tak bije, że po prostu masakrator. Nie wiem, dlaczego ludzie mówią, że to jest gówno, tego nie mogę pojąć.
To jest super czołg.
No dokładnie. Mało, że to szybkie, obraca się też super.
Objechać bardzo ciężko.
No. No elegancko. Wiesz, po speca.
Przydałoby się, nie?
No masz szansę, tam mi dużo zostało.
Wiesz co, ja po tego MX-a... Nie, MX to... A może MX? Już mam 5400, także dobry wynik. Tylko że ten czołg to nie jest czołg do kampienia, to jest czołg do agresywnej jazdy. Przynajmniej ja tak nim gram, nie? Chyba że są dychy takie już solidne, bo w takim losowaniu to mi się wydaje, że fajnie właśnie przycisnąć ostro.
No. Szkoda, że znowu zlamiłem trochę. A to podpała, tak się zjarałem do tej gaśnicy, że nie wiem. Najlepsze to, że dopiero dałem, chyba pierwsza bitwa to jest, albo druga moja, jak dałem sobie rację, bo chciałem też trzecią gwiazdkę wbić. No i to działo szybko dałem, no i kurde, pierwsza bitwa czy druga i od razu się jaram, nie?
Jest Top Gunik.
No i masz. Masz topa, teraz
Nie no, ja bardzo lubię tą maszynkę, nie?
Radleya.
To jest maszyna w moim stylu.
No ja naprawdę, ja nie cierpię do deków, ogólnie rzecz biorąc, ale tą linią to jest naprawdę super.
Gąska i pojechał dalej. No mistrzostwo, nie?
Wiem, czy teraz będzie chciał zabić. Mam sztagier pełny.
Dobra, gdzie jest ten tygrysek? Czy ja go będę widział, czy nie? Czy miał więcej hapsów, to mógłbym trochę jeszcze poraszować, ale tak to jest... Zobaczymy. Bu, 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 bu.
O, tego Ruto cię raczej ubiją.
No niech ubiją, olać. Czekaj, tu jest ten tygrys, zobacz.
Ale pojechał.
Ale chyba masz tutaj bicie.
Powinno być.
Jest bicie, jest, boczkiem. Bum.
Trudne pytanie, czy SU, czy obiekt 704? No oba są świetne, no co tu dużo mówić. Obiekt 704 ma lepszy pancerz.
No tak, to tak.
Ten jest tak naprawdę bardzo taki uniwersalny, można się cofnąć, objechać. Bardzo dobra maszyna. Oba są dobre. Ten jest taki niepopularny, niedoceniany mocno. Masterka no chyba będzie, chyba będzie.
Popisałem się w tej bitwie.
Ładna bitewka. Wykosiłem ich totalnie. Także pewnie do jakiejś dobrej bitwy trzeba będzie wrzucić, nie?
Co ja tu odwaliłem? No nabiłeś tego trochę.
No, WN prawie 12 tysięcy nabiło na tej dziewiątce, sporo.
Co mówisz?
Mówię, że WN prawie 12 tysięcy nabiło.
No to nice.
No dobra, to wybierzcie teraz wy coś. Kogier 8.